Jak zyskać więcej z własnej szafy bez konieczności chodzenia na zakupy? Cześć, nazywam się Ania i w dzisiejszym wideo chciałabym Was zainspirować do zmienienia perspektywy, z jakiej patrzycie na swoje ciuchy. A teraz bez dalszych wstępów przejdźmy już po prostu do jego treści. Oświadczenie. Ostatnio jestem królową oświadczeń. Jestem fanką hashtagu z drugiej szafy, który promuje Rywka z blogu Szafa Sztywniary, do którego odwiedzenia gorąco Was zachęcam i właśnie dlatego dziewięćdziesiąt pięć procent ciuchów, które wykorzystałam na potrzeby tego wideo, to ciuchy z drugiej szafy, czyli kupione w second handach albo takie, które po kimś dostałam. I mam nadzieję, że e, jeśli Wam się spodoba mój styl, to, to może też zachęcę Was tym do tego, aby kupować na rynku wtórnym. Pierwszy sposób, w jaki ja zyskuję więcej z moich ciuchów, to nie przywiązywanie się do pojęcia przodu i tyłu. I przykładem ku temu jest na przykład ten t-shirt, bluzka, top. Z jednej strony posiada on całkiem głęboki dekolt, a z drugiej strony jest bardziej zabudowany. Za każdym razem, kiedy nie chcę pokazywać zbyt wiele mojego dekoltu, zakładam go po prostu tył naprzód i voilà, z jednej bluzki zyskałam dwa zastosowania. Byłabym zapomniała, żeby nie gryzło Was tutaj i te metki Was nie drapały, to ja zalecam wypruwanie po prostu ich. Trzeba wypruwać je w miarę delikatnie, tak żeby nie popsuć samej bluzki, ale od momentu, kiedy zaczęłam to robić, to naprawdę moje życie zmieniło się na lepsze. Inna rzecz, którą również noszę tył naprzód, to ten sweter, który oprócz tego, że radośnie zeskakuje z wieszaka, to także z przodu ma super śliczny dekolt w serek, a z tyłu jest bardziej zabudowany. Swoją drogą okazało się, że zarówno sweter, jak i bluzkę wolę nosić tył naprzód niż w oryginalnej formie i od czasu, kiedy zaczęłam je po prostu przewracać na drugą stronę, to zaczęłam je nosić czterysta razy częściej. Ta sukienka, którą teraz mam na sobie, zasługuje na odrębny punkt. Jest ona po prostu kopalnią outfitów. Pomijając fakt, że mogę ją nosić normalnie, mogę ją nosić tył naprzód, to dodatkowo mogę przepasać ją paskiem w obu tych wersjach, dzięki czemu z jednego ciucha zyskuję tak naprawdę cztery osobne outfity. Dodatkowo wykorzystując słupy jestem w stanie zmienić jej długość, sprawić, aby eksponowała ona tylko jedną nogę albo dwie nogi. W zimniejsze dni zamieniała się po prostu w spódnicę. Czarna, zwykła sukienka jest dla mnie w mojej szafie po prostu niezastąpiona i właśnie dlatego chciałabym Was zachęcić, abyście i Wy znaleźli w swojej szafie właśnie tego ciucha, który daje Wam możliwość nie tylko stworzyć wiele super fajnych outfitów, ale przede wszystkim takiego, w którym czujecie się tak fajnie, że wszystkie te outfity będziecie tak naprawdę nosić.
A skoro już mowa o tym swetrze, który miałam na sobie w poprzednim ujęciu, to ten sweter konkretnie jest e, własnością Sergieja. I jest to kolejny punkt na mojej liście e, rzeczy, które można zrobić, aby mieć więcej z własnej szafy. Otóż fajnie jest wymieniać się ciuchami z ludźmi, którzy są nam bliscy. Ja wymieniam się ciuchami z Sergiejem, z moją koleżanką Kasią, z moją koleżanką Darią, z moją koleżanką Asią, z moją koleżanką Olgą, z moją siostrą Aliną, z moją siostrą Agnieszką. Jest to siedem dodatkowych szaf, do których mam dostęp tak naprawdę na porządku dziennym. Do tego samego chciałabym zachęcić Was. Jeśli nie możecie się wymieniać na przykład ze swoim partnerem ze względu na to, że macie inne rozmiary albo po prostu Wasz partner ma taki styl, który zupełnie Wam się nie podoba, to możecie spróbować wymieniać się z jakimiś koleżankami, które mają podobny styl i rozmiar i tym podobne. Swoją drogą chciałam teraz pokazać Wam właśnie ten t-shirt, ponieważ jest to coś, czego nigdy w życiu nie kupiłabym dla siebie, a jest to mój ulubiony t-shirt Sergieja. Powodem, dla którego nie kupiłabym go dla siebie, jest fakt, że ja założyłabym go może z cztery razy w roku i tak właśnie go noszę. I o ile jest on w szafie Sergieja i mogę sobie go tak założyć cztery razy w roku, to absolutnie mi to nie przeszkadza, ale jeśli miałabym wydać swoje własne pieniądze na coś, co zakładam tak bardzo rzadko, to chyba byłoby to trochę, to byłaby to chyba trochę strata, nie? Aby zyskać jak najwięcej z naszej szafy, bardzo ważne według mnie jest zidentyfikować w niej basiki. Basiki będą to ubrania, które różnić się będą w zależności od tego, kto będzie je dla siebie wybierać i na ogół będą to ubrania gładkie, jednokolorowe, które nie za bardzo same w sobie wybijają się, kiedy zakładamy je na siebie. I tak na przykład dla mnie basiciem będzie ten biały top, mam podobny czarny top, basiciem będą dla mnie jeansy czy moje materiałowe spodnie, a także basiciem będzie dla mnie zwykła, prosta, czarna sukienka. Wszystkie te ciuchy mogę tak naprawdę ze sobą łączyć naprzemiennie, a do tego za każdym razem, kiedy dobiorę do nich inne akcesoria, inne buty i inne okrycie wierzchnie, zyskuję totalnie odmienny look. I patrzcie, oba te topy pasują do obu dołów i jeśli mam być z Wami szczera, w obu czuję się świetnie i bardzo lubię je nosić. Teraz, jeśli chciałabym zmienić charakter któregoś z tych looków, to wystarczy, że zmienię akcesoria. I tak na przykład, jeśli mam na sobie dżinsy i biały top, mogę ubrać marynarkę i czółenka, aby czuć się bardziej oficjalnie. Basiki są niesłychanie ważne, ponieważ same nie grają pierwszych skrzypców, skrzypcy, yy, ponieważ same nie stanowią o tym, jak outfit będzie wyglądał. W zależności od tego, jakie akcesoria do nich dobierzemy, jakie okrycie wierzchnie do nich dobierzemy, jakie założymy buty, jesteśmy w stanie po prostu zyskać totalnie odmienny outfit. Chciałabym, aby w tym punkcie nie umknęła nam jedna niesłychanie ważna informacja. To, że dla mnie basicami są te konkretne produkty, nie oznacza, że będą one basicami dla Ciebie. Sama musisz przejrzeć swoją szafę, zobaczyć, co tam masz, co najbardziej lubisz nosić, co pasuje do największej ilości ubrań i w ten sposób zdeterminować, co tym basiciem jest.
Swoją drogą podam Wam taki tip, który dla mnie działa cuda. Na ogół będę wybierała outfity, które będą składały się z mniej jak trzech kolorów. Zauważyłam, że im mniej kolorów muszę ogarnąć sama, wzrokiem czy umysłem, tym łatwiej jest mi ubrać się tak, aby wyglądać szykownie i, i po prostu ładnie. Ale teraz, kiedy już to przemyślałam, to mam wrażenie, że ta zasada po prostu odnosi się sensu stricte do mnie. Jeśli potraficie bawić się kolorami, jeśli lubicie zakładać na siebie super, mega kolorowe rzeczy, to oczywiście róbcie to i nie słuchajcie mnie, ja jestem po prostu jakąś gadającą głową z internetu. Wśród moich ulubionych akcesoriów są paski i kolczyki, ponieważ na ogół, nie wiem czy zwróciłyście uwagę, ale na przykład zegarek czy pierścionki noszę dokładnie takie same. Nie jestem w stanie powiedzieć, dlaczego tak się dzieje, po prostu ten zegarek pasuje mi do wszystkiego, a te pierścionki lubię nosić cały czas, ponieważ inaczej czuję się, jakby moje ręce były nagie. Kolczyki mogą być różne, mogą się różnić w fasonie i ten fason kolczyków może determinować, w jaki sposób e, będzie odbierany całokształt naszego wyglądu. Te kolczyki, które mam teraz, to są takie wielkie koła, są jednymi z moich ulubionych fasonów, tak naprawdę już od wielu, wielu lat i uważam, że są one niesłychanie neutralne, ponieważ mogę założyć je zarówno do bardzo oficjalnego stroju, jak i do tego super sportowego. Chciałabym także pokazać kolczyki, które według mnie neutralne nie są. I tak na przykład mam taki kolczyk, który jest tak jakby diamentowawy, chociaż tak naprawdę to nie są diamenty, nie myślcie sobie, że stać mnie na tyle diamentów. Za każdym razem, kiedy go zakładam, to jakoś tak się dzieje, że mój outfit staje się dużo bardziej szykowny. Nie wiem w ogóle, czego widzicie, jak ja tak nim macham. Powinnam być bardziej statyczna chyba. Inny kolczyk, który chciałam Wam pokazać, to taki frędzlowy kolczyk, który wiele lat temu kupiłam sobie w fast fashion i uważam, że jest on niesłychanie fajny do wszelkiego rodzaju ciuchów na co dzień, ale już nie do każdej oficjalnej stylizacji będzie mi pasować. Nie wiem, czy zauważyliście, ale oba te fasony są niesłychanie specyficzne. Za każdym razem, kiedy założę te czy te, zwrócą one uwagę ludzi, którzy będą na mnie patrzeć. W związku z tym ta basicowa podstawa jest w stanie zyskać naprawdę bardzo dużo, a także jestem w stanie zupełnie zmienić jej charakter, używając takiego jednego drobnego elementu. Zostając przy dodatkach, to chciałabym też wspomnieć o paskach, ponieważ bardzo lubię zmieniać paski i wśród moich ulubionych będzie pasek czarny, beżowy w kolorze skóry i taki z ćwiekami. Jeśli mam być szczera, to ten czarny i ten z ćwiekami noszę relatywnie najczęściej, ponieważ po prostu mam wrażenie, że pasują do największej ilości outfitów, ale ten beżowy czy w kolorze skóry są dla mnie równie niesłychanie ważne, dlatego, dlatego są ze mną i się ich nie pozbywam. Ja mam butów niesłychanie dużo, myślę, że dużo więcej niż byście się po mnie spodziewali, ale powodem ku temu jest fakt, że większość z tych butów kupiłam w second handzie i kiedy znajdę w second handzie buty, które są dokładnie takie, jakie chcę i super wygodne, to po prostu nie mogę ich tam zostawić.
Później w międzyczasie, kiedy przestałam aż tak dużo kupować i odgracałam moją przestrzeń, zdecydowałam, że akurat buty są tym, czego odgracać nie chcę. Znalezienie idealnej pary butów, która nie dość, że jest wygodna, to jeszcze wygląda dokładnie tak, jakbym chciała, jest niesłychanie trudne, zwłaszcza na rynku wtórnym, dlatego zdecydowałam się po prostu zachować wszystkie pary butów, które miałam do tej pory i po prostu przez najbliższy czas nie nabywać nowych. Na porządku dziennym noszę na ogół między cztery a sześć par butów i uważam, że taka ilość jest po prostu totalnie wystarczająca, aby spełnić wszystkie potrzeby, jakie ewentualnie mogę mieć. Generalnie nie noszę butów na obcasie, chociaż mam w szafie również czółenka na bardzo wysokim obcasie, takie na super oficjalne okazje, jak i również kilka par na takim obcasie, powiedziałam trzy cztery centymetrowym. Powodem, dla którego rezygnuję z butów na wysokim obcasie na porządku dziennym, jest po prostu wygoda, bo wolę chodzić w płaskich butach więcej, niż siedzieć więcej w butach na wysokim obcasie. Jak wspominałam wcześniej, bawienie się ciuchami jest chyba jednym z najważniejszych elementów, dzięki którym możemy zyskać więcej z naszej szafy. I właśnie dlatego chciałabym Was zachęcić do tego, abyście nie bali się eksperymentować. Teraz chciałabym Wam pokazać kilka węzłów, dzięki którym zwykły t-shirt zyskuje trzy różne zastosowania, a w rezultacie sprawia to, że nie muszę kupować trzech odrębnych bluzek na trzy odrębne okazje, tylko wykorzystuję właśnie to, co już mam. Na koniec chciałabym Wam opowiedzieć o dwóch ciuchach, które zyskują dodatkowe zastosowanie, ale nie zmieściły mi się do żadnej poprzedniej kategorii. Otóż uwielbiam nosić sukienki jako t-shirty, ponieważ, e, ponieważ po prostu dzięki temu zyskuję dodatkowy top bez konieczności kupowania go. Zwłaszcza jeśli sukienka nie ma dużego rozkloszowanego dołu, to jest to tak naprawdę zupełnie łatwe, aby po prostu wetknąć ją w spodnie i udawać, że właśnie w ten sposób miała wyglądać. Druga rzecz, o której chciałabym wspomnieć, to szalik, który stał się zupełnie przypadkiem kardiganem. Ten szalik swoją drogą dostałam wiele lat temu w prezencie. Wiem, że jest on podróbką, ale ze względu na to, że już go mam, ze względu na to, że tak naprawdę jest dobrej jakości, fajnie się go nosi, jest ciepły i jest miły, zdecydowałam się go nosić pomimo wszystko, mimo tego, że podróbek teoretycznie nie wspieram i nie chciałabym wspierać. Jest to jedyna taka rzecz w mojej szafie. Ten szalik okazał się być dla mnie idealnym kardiganem. Tą zimę był to mój najczęściej noszony kardigan. Zaskakująco okazuje się, że jest on tak miły dla skóry, tak fajnie się w nim czuję, I idealnie utrzymuje ciepłotę i chłód mojego ciała, że zamiast kupować sobie dodatkowe kardigany czy inne tego typu swetry, po prostu nosiłam go całą zimę i, i było to naprawdę super fajne przeżycie. Oto moje sposoby, jak zyskać więcej z małej szafy, ale jestem przekonana, że dużo więcej z nas ma tego typu triki w zanadrzu. Jeśli tak, to podzielcie się nimi w komentarzach. Jestem przekonana, że nie tylko ja, ale więcej z nas chętnie zainspiruje się i nauczy, w jaki sposób nosić jakieś konkretne ciuchy, tak aby zyskać dla nich dodatkowy użytek. No i to by było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobało Wam się to wideo. Jeśli tak, dajcie mi łapki w górę. Jeśli chcecie zobaczyć więcej, zasubskrybujcie mój kanał. I chciałabym Was zachęcić do świętowania miesiąca mody etycznej i do zapoznania się z Fashion Revolution i z tym, co oni robią, ponieważ jest to super świetny ruch, który pomaga promować modę zrównoważoną, taką niewyniszczającą naszego środowiska. A tymczasem dziękuję Wam, że wytrwaliście do końca i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!